Witam w odcinku dwieście sześćdziesiątym siódmym. Dzisiaj będzie o strzale roku, czyli o rzeczy, którą kupiłem najbardziej okazyjnie w tym roku. Tak mi się przynajmniej wydaje. A mianowicie o monitorze. Po udziale w imprezie Retro Strzecha w Katowicach postanowiłem, że muszę sobie zdobyć jakiś monitor, który będzie miał wejścia analogowe, wejścia cyfrowe, taki multikulti. Nie mam do Maćka oczywiście żadnych pretensji, miał mi załatwić monitor, ale jakoś tak wyszło, że zawieruszyły się gdzieś przejściówki, nie było kabla audio, no i niestety Amiga stała sobie smutna, bez dźwięku. I żeby uniknąć kolejnych takich sytuacji, no więc postanowiłem, że muszę jakiś monitor sobie znaleźć, taki, który mógłbym ze sobą ewentualnie zabierać. Monitor nie mógł być za duży, musiał mieć jak najwięcej możliwych złącz, czyli minimum H D M I, D V I, V G A, kompozyt, komponent najlepiej żeby miał i gniazda euro. Oczywiście najlepiej, żeby miał też wbudowane głośniki. No i szukałem, szukałem. Któregoś dnia znalazłem na Allegro licytację od złotówki monitora marki L G. Wystawiony za złotówkę, uszkodzony. Była tylko informacja, że jest w trybie serwisowym, że potrzeba specjalnego pilota. Troszkę poszukałem, poczytałem i już wiedziałem, że mogę licytować. Zalicytowałem w ostatniej chwili, no i wygrałem za kwotę złoty pięćdziesiąt za monitor, który włącza się, ale jak to napisali w opisie aukcji, jest w trybie serwisowym. No więc długo się nie zastanawiając, zapłaciłem. Monitor mi przyszedł wczoraj. Troszkę nad nim posiedziałem, otworzyłem go, wyczyściłem z kurzu w środku. Wymieniłem dwa kondensatory, bo były wylane. Nawet nie wylane, tylko spuchnięte. Ale dla świętego spokoju je od razu wymieniłem. Problemem było to, że trzeba było wcisnąć na pilocie przycisk exit. No ale, że mam telefon, który ma wbudowaną diodę na podczerwień, może służyć jako pilot. Ściągnąłem sobie aplikację, wcisnąłem w aplikacji przycisk exit, no i cały problem znikł. I w związku z tym za złoty pięćdziesiąt mam działający monitor dwadzieścia trzy cale Full H D.
O dość dobrej jakości obrazu i dźwięku. O ile pod kompozytem jest tak średnio, o tyle Amiga podłączona pod złącze Euro przez R G B jest po prostu kryształ, po H D M I jest kryształ. Na razie więcej złącz nie testowałem, ale myślę, że w miarę będzie dobrze, nie będzie to coś złego. I już Wam go pokazuję, odsunę sobie tylko mikrofon, żeby sobie zrobić miejsce. O, to już mi się włączyło menu, proszę bardzo. Dla tych, co chcą wiedzieć, jaki model, mamy tutaj Flatron M dwa trzy siedem W D P. Monitorek już przetestowany, działa wszystko tak jak należy. I tak jak mówiłem, za złoty pięćdziesiąt kupiony, więc cena dobra. Poznańska, właśnie z Poznania. I od tej pory będzie służył właśnie głównie do wyjazdów wszelkich. Gdzieś sobie go w kąt odstawię, tak żeby nie przeszkadzał. Raczej nie będzie na co dzień używany. I cóż, jeżeli macie jakieś lepsze złote strzały w tym roku tego typu, to dajcie znać w komentarzach. Ja się biorę dalej za sprzątanie. Przy okazji, jak już tu jesteśmy, jakby ktoś chciał, mam przedostatni kartridż Black Box V osiem. Koszt czterdzieści pięć złotych plus koszty wysyłki, czyli praktycznie taniej niż najtańsza oferta na O L X-ie czy Allegro. Został mi przedostatni, mam jeszcze jedną płytkę, czekam na części jeszcze, na układy, na obudowy. Zmontuję i ten będzie ostatni. Także jeżeli ktoś jest zainteresowany, to pisać. Czekam też na elementy do Black Boxów V dziewięć. Proszę bardzo, płytki już czekają, już romy nagrane. Czekam jeszcze na układy P A L czy G A L, jak zwał, tak zwał. I też będą do sprzedania. A na dzisiaj tyle. Mam nadzieję, że się odcinek podobał. Napiszcie w komentarzach, jaką w ostatnim czasie żeście kupili okazyjnie rzecz, która naprawdę Wam się wydawała okazyjna, bo moim zdaniem ten monitor to po prostu był strzał jeden na milion. Także za dzisiaj dzięki i do usłyszenia w kolejnych odcinkach.